I odrzucam cały lęk. Potrzebuję dziś dotyku nieba.
Leci miłość. No i właśnie czas leci. Leci czas. Patrzę na to życie i już jesteśmy w sierpniu. Jeszcze niedawno cieszyliśmy się na nadejście lata, ale teraz już prawie dobiega końca. Nie. I kochani, i oto wniosek z tego. Nie cieszcie się, że nadeszło lato, ale cieszcie się, że wasze imiona są zapisane w Bożej Księdze Życia. Amen. Okej. Kiedy byliśmy w Więcborku w lipcu, bardzo fajny czas. Polecam w następnym roku, że jedziemy razem do Więcborku, do ośrodka Riva i spędziliśmy tam 5 dni. I było ciekawe, tam Henryk zaproponował kilka tematów dla wspólnego studiowania tam z Biblii. I jednym z nich było studiowanie o nadziei. O nadziei. Czego oczekujemy w tym życiu? Na co pokładamy nadzieję? I co odbiera nam to uczucie nadziei i wiary? I dzisiaj chciałbym mówić o tym. O nadziei. O nadziei. Mamy w Nim nadzieję. Mamy w Nim nadzieję. I dziś chciałbym trochę mówić o tym, o nadziei. Mamy w Nim nadzieję. W Bogu. Dlaczego możemy być pewni, że tak jest? Bowiem wierzymy, że Pan Bóg zawsze, zawsze i po prostu jest to Jego cecha, Jego natura, że On zawsze daje łaskę na kolejny krok. To jest bardzo ważne. Pan Bóg zawsze daje łaskę na kolejny krok. Zawsze Jego łaska potrafi, żebym dokonał wyboru. I pokładałem na tego nadzieję. Czytamy razem 2 Koryntianom, drugie do Koryntian, pierwszy rozdział. I to list, który napisał apostoł Paweł. I czytamy od jego słów tutaj, to właśnie jest Boże Słowo, to doszło do nas od 8 do 10 wersetu.
Nie chcemy bowiem, bracia, abyście byli nieświadomi, że ucisk, który nas dotknął w Azji, był niemal nie do zniesienia. Spadł na nas ciężar ponad nasze siły, także nie byliśmy pewni, że w ogóle przeżyjemy. Właściwie pogodziliśmy się już z wyrokiem śmierci, aby nie liczyć na to, że sami zdołamy jeszcze coś zmienić. Zdaliśmy się na Boga, który wzbudza umarłych i On chronił nas od pewnej śmierci. A mamy w Nim nadzieję. Mamy w Nim nadzieję, że nie tylko tym razem liczymy, że nadal będzie nas chronił, między innymi dzięki waszemu współdziałaniu z nami w modlitwie. Taki fragment. Kochani, proszę tu zobaczyć, Paweł opowiada swoim uczniom, co go spotkało tam, tak? I widzimy, że Paweł miał różne uczucia tam. Zobaczcie tam, podobno nam doświadczał uczucia jakieś tam. I czasami czytamy Biblię i myślimy, no czy ludzie są tacy w Biblii, oni wierni, jakby ich uczucia zostali wyłączone tam. No nie. To ludzie tacy jak my, podobni nam. Jezus właśnie doświadczył ukrzyżowania, bicia, upokorzenia, zdrady i Biblia pisze, że On przeżył to wszystko. Odczuwał to wszystko. Zobaczcie, co napisane jest, co Paweł mówi, że ucisk, który nas dotknął w Azji, był niemal nie do zniesienia. Niemal nie do zniesienia. Nie mogło to przeżyć po prostu. Takie uczucie było u niego. Spadł na nasz ciężar ponad nasze siły. To nie było tam sił. Także nie byliśmy pewni, że w ogóle przeżyjemy. Drodzy, kto z was w ostatnim czasie w ogóle w życiu może poczuć, że spadł na nas ciężar ponad nasze siły? Proszę, podnieście rękę, podnieście. Serio, ja myślę, że każdy tu. No może nie.
Amen, amen.
Spadł na nas ciężar ponad nasze siły. A może byli w takiej sytuacji, że nie byliśmy pewni, czy w ogóle przeżyjemy. Kto z was? U mnie było.
I co robimy w takich przypadkach? Co robimy w takich przypadkach? No są różne osoby, ale z jakiegoś powodu mamy różne pomysły, co zrobić w takich przypadkach. Kiedy zobaczyłem te ostatnie bombardowanie w Kijowie, po prostu no trudno dla mnie to po prostu oglądać to, przeżywać i patrzeć na to. Ale co robimy? Co robimy dalej? Możemy się martwić. Wali nam serce nawet. Stresujemy. Szukamy wyjścia. Ktoś może nic nie robi. Ktoś jest w szoku po prostu. Może jesteście zdenerwowani, że to wszystko się dzieje w waszym życiu. Możemy utknąć się w duchowej próżni. Ignorować innych. Dystansować się od innych. A może być, no wręcz przeciwnie może być. Możemy się stać agresywni. Próbujemy przetrwać to. Nie wiem, może nie podniosłeś rękę, no może w trudnych okolicznościach powodzi się bardzo duchowe. Zawsze reagujesz jak Paweł. <laughs> Pokładasz zawsze nadzieję na Boga, pełen siły, niewzruszony, taki studiujesz Biblię z ludźmi, jakby nic się nie stało. I wspierasz wszystkich wokół. Super, super. W takim razie stoisz mocno. Ja naprawdę jeszcze nie osiągnąłem takich wyżyn, ale ty możesz, super. Super. Ale słuchajcie, to zależy, na co patrzymy. Na co patrzymy. I możemy tu zobaczyć, proszę bardzo. Dalej Paweł pisze tam, w tym fragmencie. Właściwie pogodziliśmy się już z wyrokiem śmierci, aby nie liczyć na to, że sami zdołamy jeszcze coś zmienić. Zdaliśmy się na Boga. Zdaliśmy się na Boga, który wzbudza umarłych i On chronił nas od pewnej śmierci. Chrześcijaństwo to praktyka. To praktyka, to doświadczenie. Doświadczenie, które każdy z nas przeżywa z Bogiem i z Jego mocą. To podążanie. To nie życie w takim wygodnym paradygmacie, gdzie po prostu wierzymy w Jezusa, Jego miłość i tyle.
Ale to praktyczne zastosowanie wzrost w wierze. Kiedy wzrastamy. Kiedy my w takich okolicznościach idziemy k Bogu i zawsze idziemy k Bogu. Amen? I ja nie mówię o wysiłkach jakichś i to nie o działaniach w ogóle mówię. Mówię o tym, jak przechodzisz przez życie, o tym, jak bardzo potrafisz przynieść wzrok z myślenia, który nie pomaga, na tego, na Pana Boga, który może dać siłę, w którym możemy pokładać nadzieję. Ponieważ nikt inny nie w stanie wskrzesić umarłych. Tylko Pan nasz Bóg, Jezus, Pan Bóg może wskrzesić umarłych i wskrzeszał. I to może zrobić tylko ten, który stworzył życie i śmierć, który ma wszelką moc. I to jest Pan Bóg. I Paweł pisze, aby nie liczyć na to, że sami zdołamy jeszcze coś zmienić. I to jest możliwe właśnie tylko poprzez poddanie się. I to właśnie się wydarzyło u Pawła. Zdaliśmy się na Boga. Zdaliśmy się na Boga, który wzbudza umarłych. W 10 wersecie napisano, On chronił nas od pewnej śmierci. Mamy w Nim nadzieję, że tylko tym razem, że nie tylko tym razem, liczymy się nadal, będzie nas chronił, między innymi dzięki waszemu współdziałaniu z nami w modlitwie. Chciałbym tu powiedzieć coś. Okej, w Nim jest nadzieja. To nie jest slogan jaki. Jakiś slogan, tak? Jakiś, jak po polsku slogan? Tak będzie? Slogan, tak jest. A to jest prawda, że nadzieję nie ma nigdy. Nie ma nigdy nadziei. Bo nawet nasze życie się skończy. Ale jeszcze jest wsparcie Kościoła. Dzięki waszemu współdziałaniu z nami w modlitwie. Dlatego jako Kościół, my jesteśmy Kościołem. Nie chodzimy do Kościoła. Jesteśmy Kościołem. I to jest różnica. To wielka różnica. To czasami ludzie mówią, ja nie chodzę do Kościoła, ja nie idę do Kościoła. Kościołu. Nie możemy iść do Kościoła. Jesteśmy Kościołem.
I jako Kościół prosimy zawsze, nakazujemy wszystkim, niech Biblia, Słowo Boże będzie obecna w twoim życiu. Czytaj najlepiej codziennie, bo przecież żyjemy każdym dniem. Planuj czas, kiedy możesz być sam na sam z Bogiem. Planuj ten czas z Biblią. Bez innych myśli, bez innych zajęć. I to moment, kiedy możesz otworzyć swoje serce na otwartą taką rozmowę ze Stwórcą istnienia. Na rozmowę z uczniami Jezusa, na spotkaniu, przed spotkaniem. Nie o 11, bo o 11 nie możesz porozmawiać z kimś. Amen? Albo w mniejszej grupie, może w domowej grupie, może w jakiejś grupie zdecyduj, gdzie, z kim możesz porozmawiać, żeby otrzymać to wsparcie od Pana Boga. Bo nastanie sytuacja, nastanie taka okoliczność, kiedy potrzebujesz tego wsparcia, które już będzie miał w środku siebie. Bo nasze życie jest ciekawe i skomplikowane i dokładnie jak Paweł pisze. I kochani, mówimy właśnie dlatego, że gdy pojawi się podobna trudna sytuacja, albo nieważne, każdego dnia możesz pamiętać o nadziei. To pomaga nam pamiętać o nadziei. Z Saszem studiujemy Biblię z bratem Sergiuszem. I wczoraj spotkaliśmy z Jurą i właśnie o tym mówiliśmy, że mamy w Nim nadzieję, że potrzebujemy Biblię, potrzebujemy tego wsparcia duchowego. I Pan Bóg zawsze jest z nami. On nie gdzieś tam chodzi. Zapomniał o nas. On zawsze jest z nami. Wszystko wokół nas to Bóg. Duch w nas, przez Święty Duch. Nasze ciało to jest Bóg, który nas cudownie stworzył. Ale musimy pokładać nadzieję na Niego. Mieć takie uczucie, że On zawsze jest z nami. Jeśli nie tak jest, może coś nie działa prawidłowo w twojej relacji z Panem Bogiem, z Biblią. Tutaj nie ma wsparcia u ciebie, tak? Musimy pamiętać o nadziei, o tym, jaki jest Bóg, że ma całą moc, że zawsze jest z tobą, zawsze jest Boże miłosierdzie, abyś zrobił właściwy krok. Ja czasami boję się popełnić błąd.
Bo takie było moje życie, że ja nie lubię robić błędy w swoim <laughs> życiu. Chcę wszystko perfektne zrobić, tak? Może wy taki sami, nie wiem. No czasami boję się doświadczenia. Boję się doświadczenia. Nie chcę cierpieć. Ból, ok? A czasami się boję, bo nie chcę się martwić po prostu. Ale dzieją się różne rzeczy w życiu, okoliczności. I zawsze mamy miłosierdzie. Zawsze, zawsze mamy Boże miłosierdzie. Nie odstąpi od nas. Zawsze. Aby coś dostrzec, zdobyć doświadczenie i wybrać moc Boga. Mamy tę nadzieję. Zawsze On jest z nami. Dziś czytamy, że Pan Bóg objawił to Pawłowi i dalej odkrywamy to z jego słów właśnie z Biblii i wszystko jest, kochani, po prostu jest tak cudowne, że możemy zobaczyć, jak wszystko jest ze sobą powiązane, tak? I Biblia została napisana dla naszego studiowania, dla naszego wzmocnienia wierze. I dalej Paweł pisze do Filipian, ostatni werset na dzisiaj. Czytamy Filipian 4 rozdział, 13 werset. Napisane jest: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia w Chrystusie. To możemy zobaczyć, dlaczego Paweł to pisze, bo on doświadczył to. Przeszedł przez ten ból i składał swoje nadzieję na Pana Boga. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia w Chrystusie. Czy możesz wszystko w Chrystusie? Nie wiem, jaka będzie twoja odpowiedź na to pytanie. A naprawdę odpowiedź jest tak. Bo wszystko możemy w tym, kto mnie umacnia w Chrystusie. Wszystko. Po prostu coś czasami oddziela nas od tego. Ale Pan Bóg zawsze jest z nami. I mamy w Nim nadzieję. Znany fragment. Mamy do Was pytanie. Dwa pytania. Proszę Was pomyśleć w taki sposób, jak to działa w Waszym życiu? Jaki jest ten poziom zaufania mocy Jezusa?
Można następny slajd?
Dziękuję bardzo.
Bardzo. Może teraz z kimś porozmawiać na ten temat. Może w dwójkach, trójkach, może w dwójkach. Podzielimy się na dwie osoby, trzy osoby. O, super. Dasza z bratem. <laughs> Może porozmawiać. Pierwsze pytanie.
Jak moc Jezusa objawia
Się ostatnio w waszym życiu? Jak odczuwałeś tę moc Jezusa w twoim życiu? Może ostatnio? Może tydzień temu, może codziennie. Podziel się o tym. I drugie pytanie, gdzie możesz się więcej poddać?
aby się bardziej
Ufać mocy Bożej i
zakładać nadzieję na Bogu.
Amen.